Dzień dobry wam, moi drodzy widzowie, tu Sztyx i zapraszam was na pierwszy odcinek z naszej nowej serii z Don't Starve. W sumie pierwszy odcinek już jak gdyby miał swoje miejsce, miał w luźnym piątku, jednak to jest taki prawdziwy odcinek. Tamto to był taki wstęp, co prawda będziemy dalej kontynuować tamten świat razem z Wilsonem. Tutaj już przeżyliśmy 2 dni, zaraz rozpocznie się trzeci. Póki co nie mamy obozu, ale to okej. I może na samym wstępie trochę wyjaśnienie, jak ta seria będzie wyglądać. Już to kiedyś to chyba tam mówiłem. W każdym razie, tak jak mówiłem, będą podejścia i odcinki. Póki co mamy podejście pierwsze, odcinek pierwszy, tamten był taki zerowy. No i w tym momencie na miniaturce też się pojawia P jak podejście oraz odc jako odcinek, tak więc już wiecie, co to oznacza. A w dzisiejszym odcinku naszym zadaniem będzie w końcu znalezienie sobie jakiegoś obozu. Tak więc kontynuujemy i zobaczymy, co takiego nas tutaj czeka. Udało nam się ostatnio znaleźć, w sumie ja sobie teraz już tak luknę, zanim ten dzień się rozpocznie. Mamy tutaj Touchstone, mamy fajne, bo tutaj są nagrobki, tam różne ciekawe rzeczy można wykopać. Chciałbym jeszcze znaleźć Chesterka, ale to oczywiście marzonka na razie, to się później tam wszystko po kolei poznajduje na pewno. Ale no nadal nie mamy jakiegoś konkretnego miejsca, ja już się zastanawiałem nad tym, no ale mi tu za bardzo nie pasuje. No tak trochę bidnie tutaj jest niestety. Cały czas poszukuję czegoś lepszego, może tutaj by coś było, no nie wiem, no zobaczymy. Ważne, żeby do siódmego dnia się ogarnąć, bo wiadomo, siódmy dzień to już mogą nas zaatakować te niemiłe pampry, a my nie mamy póki co włóczni, a bez włóczni jesteśmy troszkę bezradni, tak więc spróbujemy aktywować sobie ten touchstone. I wydaje mi się, że dzięki temu będziemy mogli sobie tutaj powrócić, jeżeli przez przypadek całkiem niechcący nam się no zginie. No ale tak się też może zdarzyć, musimy być tego świadomi. Póki co te groby sobie tutaj raczej zostawię. Nie będę się w te groby tutaj bawił, bo to się może dla nas bardzo źle skończyć, ale marchewkę se podniosę. No i okej, no i słuchajcie, dzisiaj właśnie trzeba znaleźć jak najszybciej jakieś dobre miejsce i chyba to będzie gdzieś tutaj, bo zobaczcie, zaczyna nam się całkiem taka przyjazna, ekskluzywna wipowska łąka. Mamy tutaj pszczółki, chociaż pszczółki póki co bez ula to do niczego się specjalnie nie przydadzą. Mamy raczej małą ilość drzew, ale to może nawet lepiej. I chyba na tym cypelku bym się tutaj osiedlił. Może faktycznie jest tu tak troszkę bidnie, ale to może nawet i lepiej, będziemy musieli troszkę pobiegać, coś sobie tutaj może przesadzimy, dosadzimy. No to jest jeszcze kwestia wszystko do obgadania, uzgodnienia. No, tak więc chyba faktycznie tam się troszkę osiedlę, albo czekajcie, może coś takiego ciekawszego się uda znaleźć, bo tutaj się zaczyna, no ten ciekawszy fragment tej łąki chyba, bo mamy tutaj, zobaczcie, mamy berry bush, mamy oczywiście karotsy i te inne takie, no są przynajmniej króliczki, czy tam zajączki. Cholera wie, co to jest w sumie. To są jakieś takie homo nie wiadomo.
No atak, tylko atak mogę zrobić. W sumie ciekawe, co to jest, bo to takie nie wiadomo w sumie, co to jest. Ja się nigdy nad tym aż tak specjalnie nie rozkminiałem, ale generalnie to nie ma jakiejś takiej jednolitej formy, nie wygląda jakoś tak konkretnie, tylko właśnie jakoś tak byle jak. Dobra, ja tutaj trochę sobie tak no, obadam tutaj te tereny. W poszukiwaniu jakichś takich przydatniejszych elementów, rzeczy. Może by tu się osiedlić, koło tego krzaczka. O, super, są pajączki. Nie, no to się może wydawać, że w sumie, że źle, ale nie, nie, one są bardzo przydatne, ponieważ potrzebujemy te ich takie pajęczyny, nie wiem jak... Jedwab, tak? Czy jakoś tak się tutaj nazywa? I chyba na tej łączce zostaniemy. Zobaczcie, jak sporo tutaj mamy tego wszystkiego. Mamy i drewno, i mamy trawkę, i mamy tutaj pełno oczywiście tych jagódek. Tak więc, o, i jeszcze Indur się gdzieś tam w tle odezwał. No to wydaje mi się, że tutaj będzie wręcz idealne miejsce, żeby się osiedlić. No, kwestia tego, że będzie wszędzie cholernie daleko, ale to tam mniejsza o to. Podniosę to, chociaż potem mi zgnije i tyle z tego będzie. Musimy korzystać i eksplorować jak najwięcej, bo potem jak się zacznie zima, to już tak wesoło i fajnie nie będzie. Potem bardzo szybko zapada zmrok i to już nie jest takie fajne. A po drugie musimy non-stop jak gdyby trzymać przy sobie jakieś źródło ciepła. No bo bez ciepła niestety nasza postać no, zamarza. A tego nie chcemy, ponieważ nie chcę już nagrywać podejścia numer 2. Dobra, słuchajcie. Osiedlenie się również przy tych pająkach nie jest najlepszym pomysłem. Tak więc... Dobra, może to nie będzie najlepszy wybór, może faktycznie mogłem wybrać lepiej, ale osiedlimy się przy tej norce, trochę będzie przeszkadzać. No mniej więcej tu, tutaj. Robimy machinę. Science machine. No i piknie. I tak tutaj, od dzisiaj tutaj będzie nasz punkt wypadowy. Oczywiście potem dorobimy sobie inne te takie ogniska, skalne ogniska, te lepsze, fajniejsze takie. Ale póki co przynajmniej jedno musi być, żebyśmy mieli dokąd wracać. Sobie to wszystko oczyścimy. Będzie pięknie, zobaczycie, zrobimy sobie tutaj taki normalnie kurort, że to się w głowie nie mieści. Troszkę pozbieramy to, co tu niepotrzebne. To się potem wytnie. Znaczy nie filmik, tylko się wytnie. Tam widzę, będą kamienie. Tam będą kamienie, tam trzeba jakoś dojść. Tylko cholera jak, bo to będzie daleko strasznie. I tak już całkiem sporo żeśmy poodkrywali. No... Przyjdzie pewnie czas, gdzie będzie trzeba jeszcze więcej odkryć, ale póki co chyba nam wystarczy. Zrobimy sobie... No nie, no niestety, no i widzicie, no i musimy już znowu lecieć, odkrywać, bo niestety nie mamy na Na to lepsze ognisko. Brakuje nam dokładnie dwóch kamieni. Skąd je wziąć? No to jest dobre pytanie w sumie, bo nigdzie tutaj kamieni, nigdzie po drodze nie było jakoś specjalnie. Tak więc będziemy, no nie wiem, poszukamy tu, pójdziemy, wydaje mi się, pójdziemy tutaj tym szlakiem i może dojdziemy tutaj. Tutaj na pewno są kamienie, bo już widziałem. No ale powoli zapada zmrok, to przejdziemy tyle, ile się da, a potem... Ale już mamy oznaczone miejsce przez maszynę i do tej maszyny będziemy tutaj wracać. Tego indura zabijemy. O, to jest najbardziej wkurzająca, jak gdyby postać? Postać? Nie wiem, czy to można nazwać postacią. Najbardziej wkurzająca rzecz, która się w sumie tutaj pojawia. No nie, zima mnie bardziej irytuje, to niestety. No ale zima jest niestety złem koniecznym po tej aktualizacji. Ale właśnie, bo teraz słuchajcie, niedawno, no może już teraz, jak to nagrywam w sumie, no dawno, no ale pojawiła się aktualizacja, w której dodali, no dodali co? Dodali jaskinię. I słuchajcie, może uda nam się znaleźć jakieś jaskinie, co prawda nie będziemy mogli od razu tam skoczyć, bo tam jest no całkiem, całkiem ciemno. I może się to dla nas źle skończyć. O, słuchajcie. O, łopata, jakby mi się przydała łopata, coś muszę wwalić. To zjem. I to też zjem. O, logi się przydadzą. Te szkieleciki są strasznie przydatne. Zawsze jakieś ciekawe, ciekawe rzeczy dla mnie mają. No super, udało nam się znaleźć jakieś źródło kamieni. I czuję, że będziemy tutaj dosyć często wracać. Nie tyle, że potrzebujemy jakoś wielce tych kamieni, ale potem będziemy potrzebować złoto i tam takie różne mecyje. No super, zaraz możemy dostać w łepetynę od Spiruna. Niestety takie coś się zdarza, jest to bardzo rzadkie, ale istnieje takie prawdopodobieństwo, że możemy oberwać. Tak więc lepiej dmuchać na zimne i za bardzo się tutaj... No może lepiej nie ruszać właśnie. Ale dobra, nie ruszać, ale ja sobie jeszcze pójdę przejść się. Jestem ciekawy, ja po prostu eksploracja w tym Don't Starve mnie zawsze ciekawi, co jest dalej, co jest dalej. No tylko potem cholera nagle się robi noc i już niestety dalej nic nie widać i się tak niechcący całkiem ginie. No właśnie, a tego nie chcemy. W sumie, skoro już tu jesteśmy, to ja bym sobie sprawdził, ile potrzebujemy na tą lepszą maszynę. 6 aż złota, jeszcze 4 byśmy musieli sobie zebrać. No i spróbujemy je zebrać, skoro już tutaj jesteśmy i wiemy, gdzie mamy wrócić, a mamy wrócić tutaj, na tą naszą przyjazną łączkę, gdzie mamy praktycznie wszystko pod ręką. Bo te pająki, no słuchajcie, z tymi pająkami to jest tak, możemy je zniszczyć. No tylko jak je zniszczymy, to w tym momencie jak gdyby stracimy Prawdopodobne źródło bawełny, czy tam tego jedwabiu, jakkolwiek to nazwał. Tak więc to jest niestety taki... O, widzicie? No i idzie dostać w łeb. Dobrze, że nie dostałem, no co, ale trzeba być naprawdę ostrożnym, bo idzie dostać bardzo, bardzo łatwy sposób. Jeżeli zniszczymy te pająki, teraz ten szum deszczu pewnie mnie trochę zagłuszy. Jeżeli zniszczymy ten, jak gdyby, nie wiem jak to się nazywa, kokon z pająkami, jeżeli go zniszczymy, to w tym momencie stracimy takie jak gdyby prawdopodobne źródło tego jedwabiu, silk, czy jako, to tam nieważne, tej pajęczyny. Ponieważ istnieje szansa, że z pająka wyleci nam ta pajęczyna. Jeżeli rozwalimy natomiast ten cały ich budyneczek, to na pewno nam wyleci pajęczyna, tylko w tym momencie już nie będzie pająków. A pająki będą się non-stop chyba regenerować w tym momencie, więc mamy jak gdyby większą, możemy więcej z tego wydoić. No ale jeżeli to się rozwinie do poziomu trzeciego, może nam się pojawić królowa pająków. No, co jest również takie dosyć, no powiedziałbym, no nieprzyjemne na pewno. Ponieważ to jest jeden z silniejszych bossów. Zresztą tutaj wszystkie bossy są dosyć przykoksowane, tak więc trzeba z nimi uważać. Dodam szyszkę, bo żal mi drewna. A szyszki będziemy potem sobie rozsadzać, żeby przypadkiem nie narazić się wielkiemu drzewu, nie pamiętam jak on się nazywa dokładnie, strażnik drzew czy coś takiego, a przy okazji rozwalimy sobie to. Poszukamy tych złotych samorodków, bo tak jak mówię, chcę od razu zbudować tą lepszą maszynę. Ona nam pozwoli na budowanie coraz to lepszych jak gdyby struktur, nie tylko struktur, ale i broni i tak dalej. Tak więc już porzucamy to nasze ognisko, idziemy w poszukiwaniu złotych samorodków. Tylko niestety, jak zwykle... A tak, moje szczęście. A, oczywiście, kawałeczek jest i potem nie ma, nie ma, nie ma nic. I znowu trzeba biegać gdzieś nie wiadomo gdzie, żeby cokolwiek odnaleźć. Jeszcze by się bardzo bym się ucieszył, jakby nam się udało znaleźć takie... Nie wiem jak to się nazywa, bo naprawdę tutaj z nazwami to u mnie ciężko. Skoczki czy gońce, coś takiego. Z nich wypadają takie mechaniczne... Cholera, jak to się nazywa? Zębatki i takie różne kółka. I możemy dzięki temu sobie zrobić... Aha, skończyło ci się. No dobra, to olał to, potem tu przyjdziemy. To nie tyle, że możemy sobie zbudować jakąś super pro konstrukcję, ale to się może nam przydać chociażby po to, że możemy sobie zrobić lodówkę. A o ile ta lodówka na początku nie jest jakoś specjalnie przydatna, bo faktycznie tam jest mało, mało przydatna, bo tam tego żarcia też za wiele nie ma, chociaż najwięcej moim zdaniem uda nam się zebrać właśnie tego lata, potem już może być tylko coraz gorzej.
Tym bardziej jak przyjdzie zima, to już w ogóle będzie źle. Ale tak. Ta lodówka później się przydaje, gdy sobie się dorobimy już jakiegoś kociołka czy coś w tym stylu i rozpoczniemy dosyć taką... Czekajcie, są złe kwiaty. Jeżeli są złe kwiaty, mamy tutaj te pierdółki, mamy właśnie tą boksowatą rzecz, czyli pudełkowatą rzecz, to gdzieś w pobliżu faktycznie może się odnaleźć, mogą się odnaleźć ci właśnie koledzy, którzy po sobie te zębatki zostawiają. Tylko kurde, nie chcę za daleko odchodzić, bo się boję, że już nie wrócę. A jednak chciałbym tego dnia wrócić. O, to jest fajne, bo możemy znaleźć sobie takiego słonika. No nie wiem, no tak jak mówię, no z tymi nazwami u mnie ciężko. Tak więc możemy znaleźć sobie słonia. Nie wiem, jak on się nazywa, on ma jakąś śmieszną nazwę też, cholera, ale nie pamiętam tych nazw. No ale nieważne, możemy sobie takiego słonia odnaleźć i on się przydaje. O, zobaczcie jak tutaj... Ja nie wiem, dlaczego te głazy przypominają mi jedno, ale <laughs> chyba po prostu spaczony umysł, a nie... No, fajnie, udało nam się znaleźć bossa. A, spierdalać! No właśnie, on na nas siada. <laughs> Tak więc jak najszybciej spierniczamy. Nie mam ochoty, przynajmniej teraz, bez żadnej zbroi, zabezpieczenia się z nimi tutaj użerać. Jak grałem sobie pierwszy raz, jak grałem sobie tutaj niedawno, to udało mi się właśnie znaleźć tych skoczków, co jest dobre, bo wokół nich są zazwyczaj... Co? Jeszcze jeden? O, ja cię kręcę. Kill off. Spory tutaj ten teren, fajnie, no są te dwa bossy, takie bossy, bossy, nie bossy, potworki do ubicia. Nie wiem, czy się będziemy od razu na nie sadzić, ja bym tam jeszcze troszkę zaczekał. Ja bym długo zaczekał, ja bym ich nie ruszał. <laughs> Nie, ruszymy ich, ale to później, naprawdę później. Zrobimy sobie odcinek, w którym pójdziemy na fight. Znaczy, one nie są najtrudniejsze, wystarczy umiejętnie spierniczać, tylko ta umiejętność spierniczania też, no trzeba ją posiąść. Ja jej póki co nie posiadłem, nie posiadam. <laughs> Tak więc nie jest to chyba najlepsza opcja, żeby się tam zaraz z nimi użerać. A ja bym sobie w pierwszym momencie, jak już się tutaj osiedlimy, ja bym sobie poszedł wykopać chociaż trochę tych grobów. No zobaczymy, co się tam stanie. Może wyskoczy nam Chester. Chociaż Chestera chyba się znajduje zwyczajnie gdzieś sobie leży ta kość i wystarczy ją podnieść. No ale sobie to sprawdzimy. Tutaj sobie trochę odkryję, skoro to już ma być moja łąka, no to chcę wiedzieć, co na tej mojej łące jest. No, są króliczki, czy tam cholera wie, co to jest. Trzeba troszkę tutaj poodkrywać. Tam widzę, jakaś droga prowadzi, to dobrze. Na razie niech sobie rośnie, bo ja sporo mam tych jagódek, tak więc nie będę zbierał, bo mi tylko pogniją i tyle będzie.
Ale będziemy musieli sobie kiedyś ul zrobić. No, ul jest na pewno tutaj przydatną rzeczą. Nie będziemy mieli dostęp do miodu. No i gdy już będziemy mieli garnek, to nam na pewno pozwoli na tworzenie jakichś takich bardziej, no, smacznych potraw. Można tak to nazwać. Smacznych potraw. To też tak głupio brzmi. No ale potraw. W każdym razie lepszych potraw, które dadzą nam jakąś tam większą ilość życia, bądź bardziej napełnią nasz głód, żołądek. I zmniejszą nasz głód. O, tak ładnie chciałem powiedzieć. Dobra. To, moi drodzy, oficjalnie założony pierwszy obóz. Obóz, możemy nawet go nazwać, bo możemy sobie zrobić tabliczkę. Dobra, zrobimy sobie tą tabliczkę. Nie zrobimy tabliczki, bo ja nie mam drewna za dużo. Super. Musimy trochę tego drewna narąbać, bo kurde, no to jest nieciekawe, słuchajcie, jak nam się drewno skończy w trakcie nocy, to będzie bida. To będzie bida, słuchajcie, w tym momencie. Dobra, i ja tak tutaj trochę porozwalam, ale ja to będę sadził. Ja sobie zrobię taki lasek, gdzie po prostu za każdym razem będę mógł sobie przyjść, wyrąbać, nie będę musiał szukać tych drzew gdzieś po okolicy, latać pół godziny, tam gdzieś szukać, niepotrzebnie. Zrobimy sobie lasek i w tym lasku sobie bezpiecznie będziemy tam rąbać drewienko, dzięki czemu pan, nie wiem, władca lasu, <laughs> czy nie wiem, czy tak go można nazwać, w każdym bądź razie tree guard, no tam władca drzew, ochroniarz drzew, bodyguard drzew będzie zadowolony. Bo wydaje mi się, że właśnie najlepsza metoda to po prostu sadzenie drzewek i on się tak szybko nie pojawi. Chociażbym chciał, żeby się pojawił, bo nasień teraz nie, nie teraz, nie, jeszcze nie. Co czwarty dzień to jeszcze za wcześnie. Ale później, no, przydałoby się. Przydałoby się. Zastanawiam się, czy nie zacząć nazywać odcinków. Chyba będę nazywał odcinki. O, tutaj już pajączki łażą, moglibyśmy się z nimi zmierzyć. Szybko, kurde, noc, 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 noc. Uwaga z tą nocą. Można się łatwo zapomnieć, wszystko widać. Ale wy nie wiem, wy już pewnie po zmroku mało co widzicie. No to niestety tak zazwyczaj jest, że to tutaj te machiny i tak dalej, to wszystko tak się lubi. Ale słuchajcie, zrobimy sobie tą tabliczkę. Gdzie to się robiło? Tutaj, pierwszy. Tak, miejsca nie masz, no to zauważyłem. No spalmy to, to już się raczej nam nie przyda. Ale ogień! Dobrze, że nam się tutaj nic nie podpali, bo to jest to bezpieczne ognisko. I możemy sobie zrobić sign. Sign sobie walnę tu.
You are here. A myślałem, że można... <laughs> Myślałem, że można coś na nim napisać, ale niestety nie. No szkoda. Albo można jakoś? You are here. A ja nie chcę you are here. Ja chcę zmienić nazwę tego znaku. No dobra, nie da się, to się nie da. No w każdym razie umówmy się, że tutaj jest napisane... Obóz... Obóz... No dobra, no to właśnie, to będzie pytanie do was. Ja nie mam pomysłu na ten obóz. Znaczy nie mam pomysłu na nazwę tego obozu. Tak więc liczę na waszą kreatywność i liczę, że w komentarzach pojawią się jakieś dzikie i szalone pomysły. A ja w tym czasie zadbam trochę, żeby nasz główny bohater tutaj nie umarł zbyt szybko. I zaraz muszę ogarnąć, co potrzebujemy do garnka. Bo garnek to jest naprawdę dobra rzecz. Dobra, to słuchajcie. To piszcie w komentarzach nazwę obozu. Jeżeli chcecie, żeby ta nazwa widniała w jakimś tam odcinku. No na pewno się pojawi i na pewno będziecie mieli moje serdeczne podziękowania. Ja chcę właśnie backpacka sobie ogarniemy. O tak, od razu lepiej. Ogarniemy sobie łopatę. Po co? Przecież mam łopatę, ale debil. Dobra, nieważne. To trzeba wykopać, bo to mi tutaj troszkę przeszkadza. Tego nie, to trzeba wykopać. Chcę trochę oczyścić ten obóz. Takie pierwsze porządki, jak gdyby. Żeby tu mniej więcej... To też mu zakopiemy. No, przepraszam, króliczku. A chociaż nie zakopiemy, tylko zaraz go tutaj złapiemy. Ustawimy jak najbliżej. Prędzej czy później będzie musiał wyjść. Albo wrócić. Tak więc ja już tam będę na niego czekał. No i okej, sprawdźmy, co my tutaj możemy zrobić. Słuchajcie, pójdziemy sobie wykopać pierwszy jakiś grób. Zobaczymy, co takiego tam jest. Te groby kawałek stąd są, ale mnie strasznie ciekawi, co tam jest poukrywane. Tak więc, no nie będę się, prawda, tutaj powstrzymywał i zaraz pójdę <laughs> sobie sprawdzić. A w grabarza zabawimy się kiedyś indziej. Bo póki co tak bez zbroi to tak trochę niebezpiecznie tam łazić. Trzeba mieć przynajmniej ten minimum zabezpieczenia. No takie minimum, naprawdę. Ta zbroja... No mówię, jakby się udało znaleźć te fajne te skoczki, no to one tam mają przy sobie marmur czy coś takiego. Co to jest? Nic! Śmieć! To spróbujemy jeszcze raz. Melty Marbles. Nie do jedzenia. No to uwaga, spróbujemy jeszcze raz.
O, to już jest coś lepszego. To się może przydać. Pytanie, co to jest to nitro? W sumie nie wiem. Jeżeli ktoś wie, to też proszę napisać. A jestem ryzykowny. Jak mi się duch pojawi, to będę spierdzielał w podskokach. Dobra, w sumie jak już się bawimy w grabarza, to się bawimy na całego. Dobra, jeszcze nie ma ducha, jest nieźle. Kable. Śmieci, które po prostu będzie trzeba gdzieś pochować. Łopata się złamała. <laughs> Boże święty! Każde rozkopanie grobu maleje nam jak gdyby tutaj radość. No ale dobrze jest to, że mamy... Dobre jest to, że mamy na całe szczęście te kwiatki, a kwiatki nam to podniosą. Przynajmniej minimalnie jakoś. Patrzcie, ile tych pszczół tutaj! Ja cię kręcę. Nie, te kwiatki trzeba naprawdę podnieść. Okej. Potem, tak sobie myślę, założymy sobie... Nie, nie, nie diguj, tylko podnieś, tak. Założymy sobie taką farmę... Farmę kwiatków. Ponieważ jeżeli uda nam się złapać... Jeżeli nam się uda złapać motylka, no to potem motyla możemy zasadzić i powstaje kwiat. I potem na tym kwiatku może pojawić się motyl. I znowu możemy go złapać, posadzić i tak w koło Macieju, aż nam się nie znudzi. Tak więc to jest dobra sprawa, bo kwiatki naprawdę się tutaj przydają. No właśnie, widzicie, jak już dostajemy trochę na schizy, na łeb, pojawiają się takie nieprzyjemne cienie, które mają nas nie tyle póki co przestraszyć troszkę. No ale potem one się stają faktycznie niebezpieczne. Ja wiem, że ten odcinek to jest w sumie sporo łażenia, no ale rozkopaliśmy sobie groby i pierwszy raz widzę krzaczek w takim terenie, no ale okej. Bo chodzi tutaj, żeby jak najwięcej odkryć, żeby mniej więcej mieć w miarę pojęcie, co tu się wokół ciebie dzieje. Ale dobra, bo za daleko odszedłem, a mi się kończy dzień. Tak więc naginamy do hacjenty. I będziemy już powoli kończyć. Starczy na dzisiaj tego łażenia, na całe szczęście z głodu nie umieramy. Idzie nam coraz lepiej. I o to tu chodzi. Będzie coraz lepiej. Zrobimy sobie skrzyneczkę niedługo, tylko trochę się dorobię. Jeszcze, ponieważ muszę teraz te graty, co wykopałem, gdzieś umieścić. Fajnie by było sobie zrobić, bo oczywiście z tych tutaj klejnocików można zrobić jakieś buławy. Buławy, laski, takie różdżki. No tylko, że niestety te różdżki chyba są potrzebne takie specjalne urządzenie, którego nazwa oczywiście też mi z głowy wyleciała, ja nie wiem, strasznie się nie przygotowałem. Ale nie, po prostu te nazwy są tak dziwne i głupie, że ja ich nie spamiętuję. Ojej, taki jakiś dziwny dźwięk był.
Mam nadzieję, że to jeszcze nie te wilczury. Oby nie. O, widzicie? Złapał się skubaniec. Tak, super. No nie wiem, gdzie to wsadzić. To wywalę na razie. Dobra. No i już będzie lepsze żarełko, nie? Upieczemy sobie gnojka. I wpierdzielimy. No to tam wiele nie daje, ale właśnie po to jest garnek, żeby z czegoś takiego zrobić coś w miarę jadalnego. Dobra, więcej nie jemy. Ja sobie tylko sprawdzę, jak ten garnek, co potrzebujemy do garnka. Piggyback, a to chyba jest tu. Crockpot, crockpot, crockpot. Potrzebujemy węgla. O, tam węgiel jest łatwy do znalezienia. Reszta tych... No właśnie, Shadow Manipulator potrzebujemy. No tylko niestety, żeby mieć Shadow Manipulator, to potrzebujemy znowuż Nightmare Fuel, czyli mroczne paliwo. Ale niestety mroczne paliwo nie jest też takie łatwe do znalezienia. Czekajcie, to będzie w magii. Chcę wam pokazać... Nie, tutaj nie możemy, właśnie potrzebujemy. O, Purple Gem jesteśmy w stanie zrobić, tak? Tylko alchemii, no dobra. Purple Gem jesteśmy w stanie zrobić, no ale nie jesteśmy w stanie zrobić nic więcej, bo nie mamy niestety mrocznego paliwa. No nic, tak więc ja już tutaj sobie w sumie będę kończył. Niech ta noc sobie powoli płynie. No i tak, moi drodzy, bardzo wam serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że ta seria Don't Starve będzie wam się również podobać. Tak jak mówiłem, ostatnio dostałem też takiej fazy na Don't Starve, więc sobie z chęcią tutaj gram. No i tak jak dzisiaj się pojawi odcinek, to jutro zapewne też. No i chciałbym was serdecznie poprosić o wymyślenie nazwy obozu. Póki co będzie obóz XXX. A potem no liczę na to, że mi coś podrzucicie, jakąś ciekawszą nazwę. Może być długa, może być krótka, może być śmieszna, może być mądra, może być sentencja z życia. Na przykład jedz ogórki, będziesz zdrowy, nie mieszaj wody z ogórków z mlekiem, bo będziesz żygał. Coś takiego głupiego, idiotycznego, albo bardzo fajnego, mądrego. Jak tylko chcecie. Liczę na waszą kreatywność, bo niestety moja się wyczerpała w tym momencie. No nie mam żadnego pomysłu, niestety. Jakieś, może coś mi potem wpadnie. To oczywiście wam też powiem, co wymyśliłem. No i proszę, coś tam chciałem od was właśnie, tylko zapomniałem. Coś jeszcze was pytałem gdzieś tam w trakcie, więc jeżeli znacie odpowiedź na to pytanie, to bardzo serdecznie was proszę o napisanie tej odpowiedzi w komentarzu. No nic, tak więc ja już wam bardzo serdecznie dziękuję. Do widzenia, cześć!